Każda nauka ma swój początek, a początkiem ekonomii, jaką dzisiaj znamy, jest właśnie szkoła klasyczna. Czy niewidzialna ręka rynku zawsze działa i co determinuje wartość butelki wody? Tego się dzisiaj nie dowiemy, ale możemy się przekonać, co myśleli na ten temat prekursorzy jednej z najpopularniejszych obecnie nauk społecznych.
Jednak najpierw trochę kontekstu. Zanim pojawiła się ekonomia jako nauka, ludzie raczej myśleli o gospodarce w kategoriach moralnych, co powinno się robić, a nie co działa. Handel? Po co to komu? Konkurencja? Po co sobie życie utrudniać? Ale świat się zmieniał. Odkrycia geograficzne, druk, przedsiębiorstwa, uniwersytety i pojawił się nowy człowiek. Egoista z ołówkiem w ręce, który chce więcej, lepiej i taniej. Zanim doszliśmy do szkoły klasycznej, rządził merkantylizm, czyli idea, że bogactwo to złoto i srebro, a państwo musi robić wszystko, by tego kruszcu było jak najwięcej. Jak? Cła, monopole, wojny handlowe, krótko mówiąc, interwencjonizm pełną parą. Podobno na dźwięk słowa import merkantyliści budzili się z krzykiem.
Ale wtedy, jak to już w historii bywa, nagle pojawili się fizjokraci, którzy powiedzieli: słuchajcie, tak naprawdę najważniejsza jest ziemia, natura i jej naturalny porządek rzeczy. I to właśnie był początek prawdziwej rewolucji ekonomicznej.
Jest rok 1776. Adam Smith wydaje Badania nad naturą i przyczynami bogactwa narodów, czyli naszą ekonomiczną Biblię. Jego główna idea – niewidzialna ręka rynku. Ale co to znaczy?
Każdy działa na własną korzyść, a jednak system działa też dla dobra ogółu. Przykład: piekarz nie piecze bułek z miłości dla ludzkości. Robi to, żeby zarobić, a jednak dzięki temu ty masz co jeść, a on ma za co zapłacić rachunki. I właśnie to jest ta niewidzialna ręka rynku. Nie potrzeba żadnego generalnego planisty. Wystarczy trochę wolności, konkurencji i zdrowego egoizmu. Smith, będąc bliższy ideom fizjokratów, negował również merkantylistów. Bogactwo kraju to nie złoto, to jego produkcyjność pracy. Im lepiej będziemy pracować, tym więcej szpilek wyprodukujemy. Dosłownie, Smith bardzo lubił swoje szpilki.
Ale żeby ten podział był możliwy, trzeba mieć kapitał. A żeby mieć kapitał, trzeba oszczędzać. I tutaj właśnie wchodzą kapitaliści. Jedyni, którzy naprawdę oszczędzają i inwestują. A przez to, że są oni jedynymi, którzy mogą to robić, to nie powinniśmy się dziwić, że na świecie występują nierówności dochodowe. Jest to nawet optymalne, bo przecież ktoś musi inwestować.
Następnie wchodzi David Ricardo, nowy ekonomiczny geniusz. A jakie są jego najważniejsze idee?
Teoria renty różniczkowej pokazuje, że niektóre grupy, na przykład właściciele ziemi, zarabiają więcej nie dlatego, że coś robią, Tylko dlatego, że coś mają. Teoria podziału dochodu, czyli kto ile dostaje z tortu gospodarczego. Ricardo ostrzegał, jeśli za dużo idzie do właścicieli ziemi, a za mało do kapitalistów, to przestaje się opłacać inwestowanie, a wtedy gospodarka stanie. Kaplica. Adam Smith powiedział, każdy kraj powinien robić to, w czym jest najlepszy, czyli produkować to, w czym posiada przewagę absolutną. Jeśli Anglia produkuje lepiej sukno, a Portugalia lepiej wino, niech dochodzi do wymiany. Proste. Ale Ricardo poszedł jeszcze dalej i zadał pytanie, a co jeśli jakiś kraj nic nie robi lepiej? Czy wtedy nie ma nic do roboty?
Tu pojawia się jego przewaga komparatywna i robi rewolucję. Ricardo pokazał, że warto specjalizować się nawet wtedy, gdy nie jesteś w niczym najlepszy. Wystarczy, że jesteś relatywnie mniej gorszy. Przykład?
Anglia może wyprodukować jedną beczkę wina w 10 godzin i jedną belę sukna w 5 godzin. Natomiast Portugalia może wyprodukować jedną beczkę wina w 4 godziny bądź jedną belę sukna w 2 godziny. Portugalia jest lepsza we wszystkim, ale Anglia traci więcej czasu robiąc wino niż sukno, więc powinna robić to, w czym jest relatywnie lepsza, czyli mniej gorsza, czyli sukno, a Portugalia wino. I wymiana się opłaca i obie strony wygrywają.
Nieodłącznym elementem ekonomii jest kwestia wartości. Jednak gdyby spróbować znaleźć jakąś uniwersalną cechę, która tę wartość determinuje, szybko trafimy na pewien paradoks. Nie może to być użyteczność, bo woda, niezbędna do życia, a więc niewątpliwie użyteczna, jest i była nieporównywalnie tańsza niż diament. W dawnych czasach używany jedynie jako ozdoba.
Szukając odpowiedzi na to pytanie, Smith opisał dwa rodzaje wartości. Użyteczną, wysoką dla wody i wymienną, wysoką dla diamentu. Choć Smith i Ricardo czuli, że na wartość wymienną mają wpływ również okoliczności i subiektywna ocena, głównego źródła wartości wymiennej upatrywali się w pracy. Ich zdaniem cena produktu powinna odzwierciedlać, ile pracy ktoś włożył w jego powstanie.
Z dzisiejszej perspektywy na chłopski rozum to podejście wydaje się czegoś brakować. I choć nie zdarza się to często, tym razem chłopski rozum się nie myli. Podejście produkcyjne, choć trafne, opisuje bowiem tylko jedną stronę medalu, jaką jest wartość rynkowa. Mamy również Jana Baptystę Saya, który rzucił swoje słynne hasło: podaż tworzy własny popyt, czyli jak coś wyprodukujesz, to pewnie ktoś to kupi. Świetne w czasach rozwoju, trochę mniej w czasach kryzysu i bezrobocia.
Ale jest to pogląd, który razem podzielają wszyscy klasycy. Wolny rynek poradzi sobie sam. Państwo najlepiej niech się do niego w ogóle nie zbliża. Jest to zgodne z ideą tak zwanego leseferyzmu.
Klasycy wierzyli też, że gospodarka ma naturalną zdolność do samoregulacji. Jeśli coś pójdzie nie tak, rynek sam to wyrówna, przynajmniej w dłuższej perspektywie. Bezrobocie? Tylko tymczasowe. Braki towarów? Rynek to naprawi. Z czasem wszystko powraca do równowagi. Jak wahadło.
Dziś klasyczna szkoła ekonomii to raczej fundament, nie cała prawda. Wiemy już, że wolny rynek nie zawsze sobie poradzi, a że oszczędności nie zawsze są też równe inwestycjom.
Tezy klasyków, tworząc podwaliny pod ekonomię, jaką znamy, formowane były głównie opisowo. Chcąc uczynić ekonomię ugruntowaną nauką, następcy klasyków połączyli ją z matematyką, by dzięki temu odpowiedzieć m.in. na postawione wcześniej pytanie: dlaczego diament jest droższy od wody?